Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze Dziewica. Kanał Jezusa, pozwólcie ukochać się Bogu. Nie trzeba szukać chwały tego świata, ani szacunku ludzi. Sługa. O Maryjo, w czasie opowiadania przez Twego Syna Ewangelii ludzie oddawali Mu cześć w rozmaitych okolicznościach. Niewątpliwie z tego się radowałaś, o szczęśliwa Matko, ale tej radości nie odnosiłaś do siebie, tylko do Niego samego. On wzbudzał podziw narodów przez swe rozgłośne cuda i wzniosłą naukę. Jednak Ty się nie wynosiłaś z tego, że Ciebie właśnie Pan Bóg wybrał na Jego matkę. Nikt nie widział, abyś była dumna, dlatego, żeś go dała światu. Jaka różnica zachodzi między tobą a innymi matkami? One chlubią się otwarcie zasługami swych dzieci, chcą uczestniczyć w ich sławie. Ty przeciwnie, postępowałaś za Jezusem do różnych miejscowości, aby słuchać Jego nauk i nimi karmić swą duszę. Synowi dawano pochwały i uwielbienia, Tyś nie pragnęła zbierać sławy, która z Niego mogła spływać i na ciebie. Zawsze o sobie pokornie myślałaś, nawet wśród tych okoliczności, które mogły ci zjednać szacunek i pochwały ludzkie. Przez to potępiasz modlitwę za sławą u tego świata i zbytnie umiłowanie szacunku u ludzi. To jest bowiem nieszczęsna zaraza wszystkich naszych uczynków. Maryja. Synu mój, dzięki łasce Bożej chroniłam się ciągle przed tym, co słusznie nazywasz nieszczęsną trucizną. To prawda. Za to należy się chwała Bogu samemu. Zresztą, czymże może się chlubić stworzenie, czego nie otrzymało od Boga? Pan mnie już zaszczycił, wybierając na Matkę Zbawiciela. Czy miałam jeszcze szukać światowych zaszczytów? Kto tylko Boga pragnie, dlatego nic poza tym nie jest wielkie. Odznaczenia światowe i wszystko, co ludzie najwięcej poważają w jego oczach, to próżne i błahe rzeczy.
Mój synu, poradź się wiary, co ci powie, zapytaj nawet swego rozumu, a wówczas nie będziesz taki chciwy pochwał i zaszczytów ludzkich. Wówczas twoja żądza chwały się zmieni, będziesz pragnął jedynie tej chwały, którą Pan Bóg zachowuje dla świętych. Gdy pozostajesz w zapomnieniu, gdy cię ludzie za nic uważają, nie smuć się z tego, a nawet raduj się i to upokorzenie przyjmij tak, jak uczy wiara. Ono bowiem jest najbezpieczniejszą drogą do wielkiej chwały w niebie i nie ma pewniejszej nad nią drogi. Dlatego miłośnikom świata zostaw wszystkie próżne zaszczyty i godności, którymi się chlubią. Dla siebie zachowaj chwałę pewniejszą i gruntowniejszą. Często błagaj Pana Boga za przykładem Dawida. Odwróć me oczy, niech na marność rzeczy ziemskich nie patrzą. Wielu zgubiło się dlatego, że świat był dla nich bożkiem. Nie powiększaj liczby tych bezrozumnych, którzy mu ciągle schlebiają i jeszcze po dziś dzień palą kadzidło. Sługa. Najświętsza Panno, skorzystam z Twego przykładu i z Twoich nauk. Pragnę jedynie tej chwały, którą się zyskuje przez naśladowanie cnót Twoich. Wszelką inną pogardzam. Proszę jednak o Twoją pomoc, gdyż moja dusza jest słaba i łatwo może upaść. Wyjednaj mi potrzebną siłę ducha, aby się wzniósł ponad wzgardę świata i ponad jego zdradliwe pochlebstwa. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.